Szczęść Boże. Witam bardzo serdecznie. Przepraszam za mój zmieniony głos, ale dopadło mnie jakieś przeziębienie i dosyć ciężko mi się mówi, ale może dzięki temu rozważanie będzie trochę krótsze niż ostatnio. Mamy dzisiaj uroczystość świętego Józefa. Postać zupełnie wyjątkowa, święty naprawdę wyjątkowy i wydaje mi się, że wciąż w Kościele on jest nieodkryty i może warto byłoby się zatrzymać właśnie przy nim, popatrzeć na niego jak na wzór wypełniania woli Bożej, popatrzeć także na niego jak na mężczyznę, który odnajduje się w tym, do czego Pan Bóg go powołuje. Ale chciałbym zatrzymać się dzisiaj przy trochę innym wątku. Czytamy dzisiaj Ewangelię według świętego Łukasza, która opowiada o tym, jak Maryja wraz z Józefem i z 12-letnim Jezusem udali się do Jerozolimy na święto Paschy. I wiemy, że tam po święcie wracają do domu, gubią Jezusa, wracają do Jerozolimy, aby go szukać i tam odnajdują go w świątyni. Znakomitą interpretację tej Ewangelii wygłosił kiedyś José Prado Flores, który mówił, że nasz Kościół, w którym żyjemy, jest nieraz podobny właśnie do tej Ewangelii. Bo kiedy się przyjrzymy tej Ewangelii, to w niej się bardzo dużo dzieje. Ludzie idą na pielgrzymkę do Jerozolimy, przeżywają święto, później wracają, idą dzień drogi, więc bardzo dużo czasu poświęcają na tą pielgrzymkę, bardzo dużo wysiłku. Przez cały dzień przeszli na pewno bardzo dużo kilometrów. Jest tylko jeden problem, mówi José Prado Flores. W tym całym zamieszaniu, w tym, że się dużo dzieje, w tym, że jest dużo wysiłku podjęte, w tym wszystkim nie ma Jezusa. W tym wszystkim Maryja wraz z Józefem zgubili Jezusa. I José Prado Flores mówi, że nieraz tak może być w naszym Kościele, że bardzo dużo się dzieje, przeżywamy mnóstwo akcji, przeżywamy mnóstwo rozmaitych wydarzeń, eventów, ale może być tak, że w tym wszystkim gdzieś zabraknie Jezusa. I chciałbym jakby odbić się od tej interpretacji i chciałbym, żebyśmy popatrzyli sobie na tą interpretację, ale bardzo tak osobiście i zobaczyli, że tak również może być w naszym życiu. Bo w naszym życiu też bardzo dużo się dzieje, bardzo dużo robimy. Wkładamy w codzienne sprawy bardzo dużo wysiłku, one pochłaniają nam bardzo dużo czasu. Naprawdę jesteśmy ludźmi bardzo, bardzo zajętymi. I w tym wszystkim powstaje pytanie, czy jest w tym wszystkim Pan Bóg? Czy jest w tym wszystkim Jezus?
Może jeszcze dalej, czy w tym wszystkim widzę jeszcze sens? Bo może być tak, że to zabieganie, które nas nakręca i które nas jakoś wchłania, wszyscy tego doświadczamy, że to zabieganie staje się później już jakimś celem samym w sobie, że już człowiek właściwie nie za bardzo wie, dlaczego jest ten pęd, ale pędzi, bo już tak się przyzwyczaił. Wystarczy taki chociażby prosty przykład. W tygodniu, kiedy chodzimy do pracy, marzymy o tym, żeby nadszedł weekend, bo w weekend będzie zupełnie inaczej. Tymczasem, kiedy przychodzi weekend, okazuje się, że wpadamy w kolejny pęd, na przykład zakupów. A więc nie ma takiego momentu, w którym jednak usiądziemy spokojnie i będziemy próbować odnaleźć w tym wszystkim sens. Czasami to zabieganie, ta aktywność, taki aktywizm może być po prostu celem samym w sobie, może być taką formą, która nas wciągnęła czy pochłonęła i już nie potrafimy inaczej. Dlatego dzisiaj chcemy skorzystać z tego, co robi Maryja i Józef, kiedy spostrzegli, że nie ma z nimi Jezusa, że w tym całym wysiłku, w całym pielgrzymowaniu, które podejmują, nie ma Jezusa. Więc Maryja z Józefem jakby wracają do tego momentu, w którym Go zgubili. Do tego momentu, tak sobie myślę, że wracają do tego momentu, w którym widzieli Go ostatni raz, tam, gdzie Go zostawili. I może to jest właśnie podpowiedź dzisiaj dla nas, żeby popatrzeć na swoje życie, popatrzeć na nasze zabieganie, na nasze sprawy, na nasze obowiązki, na wszystko to, co wypełnia każdy nasz dzień i zapytać po pierwsze, czy w tym wszystkim jest Pan Bóg, czy w tym wszystkim jest Jezus i jeszcze dalej, czy w tym wszystkim jest sens. A jeśli zobaczymy, że być może gdzieś po drodze zostawiliśmy Jezusa, czy Go zgubiliśmy, to trzeba wrócić pamięcią, wrócić sercem do tego momentu, w którym Jezusa widzieliśmy ostatni raz w naszym życiu i wrócić do tego momentu, wrócić po Jezusa. Bo cały wysiłek, całe pielgrzymowanie, całe nasze zabieganie nie ma najmniejszego sensu, jeżeli Jego z nami nie ma.